Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich. Na początku dzisiejszego vloga chciałbym Was poinformować, szczególnie osoby, które oglądają nas z zagranicy, z Niemiec, z Czech, ze Słowacji, tak samo z innych krajów. Wiemy, że tacy oglądający są tacy subskrybenci, są tacy komentujący. Już dziś, jutro będziemy włączać do wszystkich filmów napisy. Napisy też będą w języku polskim, bo nie zawsze każdy, powiedzmy, może słuchać, ale może poczytać. Czasami siedzimy gdzieś tam w poczekalni, możemy sobie pooglądać. No wiadomo, włączać dźwięku nie będziemy, ale poczytać można. Specjalnie dla zagranicznych obserwatorów lajkujących będą też napisy w językach czeski, słowacki, to do wyboru będzie angielski, no i automatyczne tłumaczenie na inne języki świata. Więc będzie nas można też oglądać w każdym miejscu ze zrozumieniem. A w dzisiejszym odcinku chciałbym kontynuować części związane z dolnym wałkiem skrzyni biegów. Tak jak tutaj widzicie, gdzie mamy wałek reduktora. Ja go rozebrałem sobie, zostawiłem tylko to, co mi jest potrzebne. Ze względu na to, że chciałbym Wam tutaj pokazać, jak działa WOM zależny, WOM niezależny, różnica między 40 a 60 i jak to złożyć. Ten wałek, który tu ma podporę, tak jak mówiłem w tamtym filmie, tu jest tulejka mosiężna, kręci się na tulejce, tu ma podporę. Mniej więcej on tak wystaje. Tego wałka nie wyjmiecie do przodu, jedynie do tyłu. Następną rzeczą, jaką, żeby go wyciągnąć do tyłu, niekoniecznie trzeba go rozjeżdżać na trzy części, ale trzeba go rozjechać na dwie części, ze względu na to, że w tym miejscu jest zegier. Tak jak wspominałem, i łożysko 6305 i wałek wychodzi do tyłu, tak samo jak i wałek końcowy. Zaraz sobie tutaj przyniesiemy wałek końcowy, przyniesiemy sobie tuleję napędu Bo chciałbym Wam tutaj pokazać parę fajnych trików. Szczególnie starzy operatorzy i osoby, które już oglądają może nie mnie, ale mają doświadczenie ze 60 od kilku, kilkunastu lat, wiedzą, o co chodzi, na nich się wychowali, wiedzą, jak tego używać, ale młodzież dzisiejsza, która wsiadła do John Deere'ów i innych rzeczy, tam działa wszystko na guzik, niestety w 60, 40, 55, czy nawet 362, 663P nie działa to na guzik. Jest to wajchotronik, trzeba to zrobić za pomocą manuala. Można pogrzebać, można przełączyć i Wam pokażę jak. A mianowicie też Wam pokażę różnicę między 40 a 60. Jest to niewielka różnica, aczkolwiek różnica jest. Za chwilę podłączymy tutaj sobie drugi wałek. Omówimy co i jak, jak go zamontować, jak go wmontować, jak zamontować tuleję. Zaraz do tego dojdziemy. Chwila, moment, ja sobie przygotuję tylko wałek. Tu jeszcze mamy napęd pompy, bo ten napęd pompy w tym odcinku będzie pełnił małą rolę. Obiecuję Wam, że w kolejnym odcinku będzie porównywanie pomp Zetora i Helmetu, bo tymi pompami głównie ja handluję. Mam je tutaj na miejscu. Każdy będzie mógł sobie coś tam podpatrzeć. Ale lecę po wałeczek, wkładamy wałeczek i wracamy do Was. A więc tak, wałeczek sobie ten włożyliśmy. Ja tutaj może nie tyle, że specjalnie, co po prostu z wygody nie przyniosłem sobie pewnych rzeczy. Każdy wie, jak łożysko wygląda. W swoich filmach już Wam to pokazywałem, więc nie będziemy tutaj Wam 33 razy łożyska pokazywać, jak wygląda. Więc tak. Wałek drugi, wałek końcowy przekaźnika mocy WOM-u od C360 wygląda następująco. Prosty, jak budowa cepa, frezy na końcu. W tym miejscu pracuje wałek napędu WOM. W tym samym miejscu w pokrywie dolnej jest zamontowany ten oto napęd pompy hydraulicznej. Od razu Wam mówię, że wałek ten oczywiście wychodzi do tyłu. Żeby go wyjąć, w tej pokrywie znajduje się łożysko. Łożysko 6307. I teraz mamy tak tutaj zegar 35Z, podkładka dystansowa FI35. Nie mam podkładek na chwilę obecną. Podpowiadam Wam, że ta podkładka dystansowa FI35, jeżeli sprzedawca by nie miał na miejscu, pasuje od naszej polskiej prasy kostki, od wałka aparatów, na którym ustawiamy aparaty wiążące, żeby były w linii, oraz pasuje od łożyska K6207 od prasy rolki, która zabezpiecza na wałku też łożysko, żeby nie spadło z rolki, więc tutaj jak najbardziej podkładeczka przychodzi, łożysko 6307 i tu przychodzi kolejna podkładka i znowu zegar, tak żeby ten wałek nie przesuwał nam się do przodu ani do tyłu. Dodatkowo w tym miejscu przychodzi uszczelniacz. Mam obudowę, zaraz Wam pokażę. Taka to obudowa, przykręcana na 4 śruby do tego elementu. Ten element występuje tylko w C360, jeżeli dobrze pamiętam, i 55, nie chciałbym kłamać, ale 60 na pewno. Teraz 55, zabijcie. Chyba powiedziałem niepotrzebnie o tym 55, bo teraz sam się zgubiłem. Podpowiedzcie w komentarzu, dopniemy go, bo powiem tak, czasami jak za dużo myślę i za dużo kombinuję, to wychodzi to gorzej niż powiedzieć to od razu. Już nieraz się o tym przekonałem. I tak jak tak. Tu przychodzi uszczelniacz 35, 56 na 12 z prężynką do mostu. Sprężynkę można rozkręcić, skręcić, żeby było ciaśniej. Każdy robi jak uważa. Szczególnie jeżeli wałek stary jest podrobiony, można sprężynkę ściaśnić, jeżeli nie potrzeba wymienić wałka. To tego nie robimy. Tu przed tym zakładamy jeszcze oczywiście na wałek, przed zmontowaniem, rozebraniem, zmontowaniem, do zmontowania zakładamy tutaj jeszcze wałek, ale wałek na razie go nie zakładałem, bo chcę do niego wrócić, opowiedzieć Wam jeszcze, jak działa przekaźnik. A mianowicie w tej płycie, bo najpierw zakładamy, czyli wałek pierwszy, później przychodzi tuleja. Tuleję mam, zaraz wyjmę, poczekajcie. Dobra, musiałem założyć tuleję, więc tak to wygląda mniej więcej. Jest to mniej więcej też złożone. Najpierw trzeba włożyć tuleję, dopiero wkładamy wałek. Nie trzeba zdejmować plecaka do wyjęcia tulei. Wystarczy wyciągnąć wałek, wysunąć go trochę do tyłu, ten wałek.
Przesunąć dźwignię od załączania przekaźnika do tyłu, żeby wypadł nam z wodzików tuleja. Ona powinna się nam opuścić delikatnie. Wychodzi do tyłu i pod kątem do góry i wyciągamy ją dołem przez tulej, pokrywę dolną pompy olejowej. Trochę jest zabawy, ale jest to do zrobienia. Najlepiej, żeby nie kombinować, żeby nie bawić się, można zrobić to w ten sposób, że zdejmujecie podnośnik, wypinacie widełki od załączania przekaźnika, śrubkę odkręcacie z góry i wyjmujecie widełki do góry. Wtedy macie już swobodny dostęp do tulei. Następną rzeczą, jeżeli już sobie tutaj włożymy, o, teraz może nam się przekaźnik kręcić swobodnie, przychodzi tuleja centrująca, wbita w tą obudowę, bo musi być wycentrowane, żeby wałek nam patrzył idealnie w linii prostej. Wbijamy wałek razem z łożyskiem w tym miejscu, w tym miejscu. Dlatego w pokrywie jest znowu to wytoczenie. Pokrywa przychodzi w ten deseń. O. Wciska się do środka. Wejdzie w ten kanał. Poczekajcie. No ale to już nieważne, czy wejdzie, czy nie wejdzie. W każdym razie widzicie, już się trzyma. Weszła. Łożysko dociska. Zabezpiecza. Tu jest uszczelniacz. Wszystko powinno grać. I teraz pobawimy się z załączaniem przekaźnika jako niezależnego WOM. Już tutaj sobie to ustawię i będziemy to omawiać. Tak jak widzicie, na jednym i na drugim wałku są frezy. W tej tulei w środku, później ją Wam wyjmę. A moment, poczekajcie, może mi się teraz uda. Nie uda mi się, bo oczywiście najpierw trzeba wałek wyjąć, później tuleję i ten, więc mi się nie uda. Tam w środku są frezy, ja Wam wszystko to później pokażę na końcu, jak to rozbiorę do chowania, do układania na półkę z powrotem. Pokażę Wam, jak to działa. Tu, w tej części są frezy. I teraz przesuwając wałek do przodu, powiedzmy, że on ogólnie działa w ten sposób. Tu tak sobie jest tylko delikatna przerwa pomiędzy wałkiem a pomiędzy wałkiem a wałkiem reduktora, między tuleją a napędu pompy a wałkiem reduktora mamy pozycję neutralną. I pozycja neutralna, o, w tym miejscu, powiedzmy, że ogólnie przychodzi to w ten sposób. Może delikatnie o tak, nie będziemy tutaj teraz kombinować. Ja wam za chwilę to pokażę wszystko. Jest pozycja neutralna, czyli mamy wyłączony wałek WOM. Teraz, gdy przesuniemy dźwignią przekaźnika w pokrywie na dół, wciśniemy ją maksymalnie na dół, to jak pokazywałem w pierwszym odcinku, koło obrotów niezależnych przesuwa się do skrzyni, a ta tuleja, bo na jednym wodziku są, na jednej listwie są dwa wodziki. Dwa wodziki przesuwają też automatycznie tą tulej do tyłu. O, tak. I zobaczcie. Wałki tutaj są na tulei, są spięte. Teraz go nie przekręcę. O, może moment. Tak, przekręcę, nie przekręcę. Może się uda. Chciałbym wam to pokazać, ale samemu to ciężko to zrobić. Ale w każdym bądź razie ten wałek stoi. Jeżeli mamy biegi wypięte, ten wałek stoi. A nawet jakby się kręcił w czasie jazdy, to i tak to nic nie przeszkadza. Wałek od koła obrotów niezależnych, napęd idzie z wałka drugiego stopnia przez ten wałek, połączenie tulei napędza nam tuleję i łączy się nam z tym trybikiem od napędu pompy hydraulicznej. Wielu z Was właśnie pyta się, dlaczego na napędzie, już na wsporniku napędu pompy są dwie zębatki. A mianowicie do WOM-u zależnego. Jak działa WOM zależny? WOM zależny działa w ten sposób, że przesuwa nam się całość do przodu. O, poczekajcie, moment, chwila. Przesuwa nam się do przodu, to sobie to połączę, bo mi już wałek wyszedł i kręci się niezależnie. Sekunda. Dobra, połączyłem sobie, przesunąłem tą tuleję do przodu. Jak przesuniemy tą tuleję do przodu, łączy nam się z tą zębatką tuleję napędu pompy. Przesuwa nam się tu do przodu. Tu oczywiście jeszcze łożysko jest i przychodzi zegier. Tylko teraz powiem Wam szczerze, że trochę zgłupiałem. A mianowicie czemu? W ciągniku byłoby to lepiej pokazane i powiem szczerze, ja zgłupiałem. Dlaczego?
Teraz jak sobie to ustawiłem, to oczywiście mamy napęd przekaźnika. Przekaźnik nam działa, pompa hydrauliczna nam działa. Ale kwestia jest taka, że ja nie wiem, czy w ciągniku jest powiedzmy ustawione to tak, czy jest ustawione tak. W każdym razie ja zębatkę ustawiłem pod łuk tulei, bo tu jest tuleja w środku na tym wałku, więc tuleja chodzi po wałku końcowym, więc musi się przesuwać odtąd dotąd. No inaczej fizycznej możliwości nie ma. I teraz zastanawia mnie jedna rzecz, bo powiem szczerze, ja nie pamiętam, nie bawię się tymi dźwigniami non-stop i też nie robię w tym non-stop, bardzo rzadko, ostatnimi czasy nawet grzebię. Ostatnio mnie pochłonęła seria ciężka bardziej niż 60 i powiedzmy pewna rzecz mi tutaj z głowy uciekła. Ale gdy przesunę jeszcze bardziej tą tulej do przodu, zaraz wam pokażę jak, sekunda. Gdy przesuniemy tą tuleję do zegara, czyli maksymalnie, tak jakby się podnieśli dźwignię załączania przekaźnika do góry, załączymy WOM zależny. I teraz niby on jeszcze... Nie, już nie jest. Patrzcie. Tamten wałek stoi. Tu wałek się kręci. Dźwignię maksymalnie w górę i teraz zobaczcie. Tu jest reduktor załączony, czyli napęd jest tulei WOM tu załączony, pozałączany wszystko. Z wałkiem tym jest załączonym. Powiem szczerze, też nie wiem po co. Ale tak sobie myślę i kombinuję. No ale myślę. Nie będę mówił, czemu myślę. I tu napęd pompy też jeszcze powinien być załączony, czyli hydraulika zewnętrzna powinna działać, ale przekaźnik działał nie będzie. I tak właśnie się zastanawiam teraz i podpowiedzcie mi, dobrzy ludzie, czy to jest normalne, czy po prostu tą dźwignię za daleko przesunąłem. Może być tak, że po prostu przesunąłem to za daleko i powiedzmy gdzieś mi tam coś świta, ale mogę być w błędzie. Myślę, że tutaj jest prawidłowo wszystko ustawione, ale błąd gdzieś może być z mojej strony, a nie chciałbym wam tutaj głupot naopowiadać.
Dobra, wróciłem do Was, panie i panowie. Musiałem coś sprawdzić, poszedłem sobie, obejrzałem pokrywę skrzyni biegów, bo mam pokrywę, więc sobie obejrzałem. I faktycznie, na pokrywie skrzyni biegów, tak jak mówiłem, jeżeli wciśniemy dźwignię od przekaźnika z góry na dół, całkiem na dół, ta tuleja przesuwa nam się do tyłu i załącza nam się z tą zębatką. Napędza nam wtedy pompę hydrauliczną na 540 obrotów. Jest to WOM niezależny, czyli napędzany przez wałek drugiego stopnia. I teraz, gdy przesuniemy sobie tą tuleję tylko na poziom i pierwszy, bo tak jakby to wam pokazać, na skrzyni biegu sobie przyjrzyjcie. Będziecie mieli 540 obrotów, czyli poziom, jakbyśmy sobie zrobili -1, poziom neutral, czyli 0, poziom pierwszy mamy napęd przekaźnika przez skrzynię biegów, czyli jeszcze trzeba się pobawić na reduktorze, chociaż niekoniecznie. Zaraz wam powiem dlaczego niekoniecznie, ale przez skrzynię biegów i napęd pompy hydraulicznej i przekaźnika będzie szedł przez wałek pierwszego stopnia. Więc tak to działa. Tu sobie tutaj jeszcze musiałem w głowie poukładać, pokombinować. I mamy poziom -2, czyli dźwignia maksymalnie do góry, maksymalnie, prawie że pionowo, przesunie nam tą tuleję. Cholera jeden, no, poczekajcie. Może mi tak się uda. O! Przesuwamy tą tuleję na poziom -2, znaczy +2, poziom drugi, czyli maksymalnie do góry. Mamy napęd pompy załączony nadal, ale tu wałek przekaźnika już kręcił się nie będzie. Czyli hydraulika jak najbardziej będzie działała, tu już przekaźnik kręcił się nie będzie. To jest ten plus C360. I teraz tak, jeszcze jak załączyć biegi, przekaźnik, czy napęd przekaźnika, czy hydraulikę przez biegi. Dźwignię reduktora trzeba podnieść w pozycję neutralną. Mianowicie wtedy koło reduktora górne, które zazębia nam wałek ataku z wałkiem głównym, trzeba przesunąć w pozycję neutralną, tak żeby nie było biegów ani polowych, ani szosowych. Wtedy przekaźnik czy hydraulika będzie nam działała w miejscu. O, tak powiem. Jeżeli przez biegi, no to znowu wałek pierwszego stopnia, przekaźnik i hydraulika będzie działała tylko i wyłącznie wtedy, gdy będziecie się mieli załączony bieg. W ten sposób tak to działa. Tutaj ten temat musiałem z kolegą Tomkiem gdzieś tam jeszcze omówić, bo coś mi gdzieś tam świtało, ale nie do końca.
Ale jak będziecie mieli wejść, wystarczy wsiąść do ciągnika, wyczyścić pokrywę skrzyni biegów, bo przeważnie na tej pokrywie skrzyni biegów to jest tona ziemi spod butów wniesiona. Wy oczyśćcie i zobaczcie, będzie gwiazdka i dwie gwiazdki 540 obrotów, pozycja neutralna, wałek przekaźnika zależny i to będzie jeden i dwa, czyli rozłączamy jedno z drugim. Tak to wygląda. I teraz Wam pokażę, moi drodzy, różnicę między 40 a 60. Mianowicie różnica jest tylko głównie we wałku. Jest. Leży. Leży. Tak jak już możecie zobaczyć, wałek jest krótszy. Czyli znowu przesuwamy sobie to wszystko. Tu ustawiamy równo, bo tu się tego zrobić inaczej nie da. Ja tu zabiorę sobie napęd pompy. Przesunę sobie to tak. O. Tak to działa. W ten sposób. Tutaj oczywiście jest, w tym miejscu jest podpora do wałka reduktora. Tu tulejka tutaj pochodzi. Tu oczywiście jest też podpora na wałku głównym. No i oczywiście teraz macie tą różnicę pomiędzy wałkami. Jest to różnica około 10 cm, różnica szerokości tej przystawki. Reszta, łożysko tutaj przychodzi w obudowie tylnego mostu. Pokrywa przychodzi do obudowy tylnego mostu, jest troszeczkę to inaczej rozwiązane. Łożysko też jest 63,07, tutaj w ten sposób i jest różnica oczywiście w tulei napędu pompy. A już Wam mówię dlaczego. Długość ogólnie jest powiedzmy ta sama. Tu frezy. Zobaczcie, tu w środku, nie wiem czy to będzie widać. O, widzicie? Są bardzo króciutkie. Są bardzo króciutkie. Tutaj nie ma w 40 właśnie tego, że załączacie zależny WOM dźwignią do góry w ten sam sposób co w 60. Tu przekaźnik będzie się kręcił non-stop przez biegi, nie rozłączycie go tak jak w 60. Taka uwaga. Zaraz Wam pokażę tutaj, jaka jest różnica w C-360. I jeżeli ktoś Wam powie, że do 40 pasuje Tuleja od 60. Nie, nie pasuje, nie będzie pasować. Nie ma opcji. I zaraz wam powiem czemu. Dobra, zobaczcie. Założyłem wałek od 60, tuleję napędu pompy od 60 do 40. Ona przychodzi w tym miejscu i nie przesunie się w tą stronę. Nie ma opcji, żeby się przesunęło. I zaraz wam powiem dlaczego. Tu są frezy w środku. Tu są w środku frezy. Frezy są długie. 40 są tylko dotąd. Mamy tą różnicę. By to pasowało, można to zrobić, tylko tokarz musiałby w środku zebrać zęby. A dlaczego nie przychodzi? Zdejmujemy tuleję. A mianowicie, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. Może jakoś pod którymś ujęciem. O, ta. Widzicie? Tu są bardzo długie zęby w środku, bo muszą połączyć ten wałek i ten drugi, który już jest wyjęty, bo mi jest niepotrzebny. A w 40 wałeczek jest bardzo krótki. Bardzo króciutki, jest to tutaj wtedy możliwość przesunięcia. Już Wam pokazuję. Wałek od 40 doszedł do końca. Można by to jeszcze zrobić cwancykiem, jakby ktoś nie miał takiej tulei, a potrzebował na zaraz, na już, natychmiast. Można to jeszcze zrobić w inny sposób. A mianowicie należałoby jechać do tokarza i tokarz w tym miejscu, już w tym miejscu zaczynając, musiałby nam zebrać ten wałek o jakieś 4 mm, żeby tuleja się przesuwała od 60 dotąd, czyli w tym miejscu ścienić wałek. Ogólnie powiem szczerze, że to powinno działać, bo wałek w tym miejscu też jest cieńszy. Więc można by to zrobić, można by tuleję, ale tuleja do 40 jest do kupienia. Wielu sprzedawców o tym nie wie. I powiem szczerze, ja przez 15 lat też nie wiedziałem, że jest tuleja. I też klientom wciskałem od 60, że tak, że ten, że trzeba przerobić. Ale gdy człowiek poszuka, zagłębi się w temat, jest tuleja od 40, jest wałek od 40, jest napęd, wszystko działa. I taka jest różnica w 40, a w 60, że można włączyć hydraulikę, omijając wałek przekaźnika. Takie rozwiązanie fajne, może fajne, może nie fajne. No, jednemu się podoba, drugiemu nie. Ale dzięki temu filmowi, powiem szczerze, ja też jestem już mądrzejszy. I pewnie większość z Was, młodych ludzi, którzy mnie ogląda, też będzie coś tam więcej wiedzieć. Trzymajcie się, do następnego odcinka. A w następnym odcinku co? Pompy, napęd pompy, jak złożyć, jak przerobić pokrywę. Trzymajcie się, cześć!